Była zima, padał śnieg. Oglądałem telewizję, gdy nagle usłyszałem pukanie do drzwi. Poszedłem sprawdzić, kto to, i zauważyłem kobietę. Cała się trzęsła i była mokra od śniegu. Postanowiłem jej pomóc. Dziwne, że nie widziałem żadnych śladów stóp prowadzących do mojego domu, kiedy ją wpuszczałem. Ta kobieta była dziwna. Czułem, że mnie obserwuje, ale kiedy się odwracałem, ona tylko patrzyła przed siebie. Nie mogłem przestać myśleć o tych śladach, więc cofnąłem się do drzwi frontowych. Znalazłem ślady, ale nie prowadziły one na ulicę. Były one po drugiej stronie domu. Poszedłem w ich stronę. Prowadziły do lasu i w nim się skończyły. Stała tam stara studnia, która była tam, gdy się wprowadziłem, lecz teraz zauważyłem, że nie jest już ona zabita deskami jak wcześniej. Nagle poczułem, że ktoś za mną stoi i usłyszałem kapanie. Nim zdążyłem się obrócić, ktoś wepchnął mnie do studni.